Co na przykład? Ostatnio zrobiłeś dobrego?
Ogarnąłem koledze zipa.
Co, co ogarnąłeś?
Zipa.
Zipa?
Tak. Babci pomogłem. Cioci pomogłem.
Aha.
No.
Mogę sobie z panem zrobić zdjęcie?
E, a kim pan jest? Kim pan jest?
Ja jestem tu z ulicy.
A...
To jest dupa kreta. Tego się nie da znaleźć w ogóle w internecie.
Chciałabym takiego kosmitę zobaczyć.
Ja nie wierzę w kosmitów, ale w kobiety to tak.
Rozumiem. Kobiety pan wierzy?
Wierzę.
Że są.
Że są. Ładne i przystojne. I...
Pana Tadeusza ostatnio słuchałem przecież. Pana Tadeusza słuchałem. Ym...
I o czym mówił?
Pa, pan, pan Tadeusz mówił o tym, że cieszy się, że wrócił wreszcie z dalekich stron i spotkał wreszcie piękne, piękne kobiety u siebie w chacie, w swoim pokoju.
Lewą też potrafię, prawą też potrafię.
Odkryliśmy twój talent.
Wow.
Przepraszam, a kichasz czasami?
Tak, zdarza mi się.
Przepraszam bardzo, pyłki mi wleciały. Przepraszam. Co jest najważniejsze w gumie?
Żeby nie pękła.
Sam zakładam gumę, no.
Sam.
Tak, tak głównie ćwiczenia samotnie wykonuję.
Są różne powody.
Stop. Ale po prostu stop, po prostu zwolnij, zdejmij cegłówkę z hamulca i tak dalej.
Co mówi ten?
Zakaz zatrzymywania się.
No, mamy alarm. Musimy przerwać wywiad, bo jest syrena. Musimy...
Ale naprawdę?
Tak.
Kula ziemska się rozpadnie.
Ruch jest le... lewo, prawostronny. Nie wiem.
Ja mam pytanie, na które chciałem zapytać.
Proszę.
Czy jeżeli ważę dziewięćdziesiąt kilo i zjem dziesięć kilo pierogów, to będę w dziesięciu procentach pierogiem?
Z której strony mamy kierownicę?
Z le- lewostronny. Nie, chwila, tu jest kierownica.
To jest takie cyrkowe, to tak bierzemy różne rzeczy i robimy z nich taki nasz cyrk.
Możesz zagadać coś po kaczemu?
No, pff, to było trochę temu, więc nie do końca pamiętam, jakieś kwa, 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 odpowiadała, działało.